Dzień dobry, witamy na podsztangą kropka p l. Spróbujemy dziś odpowiedzieć na pytanie, które zajmowało ludzi już od czasów antycznych. Jak wygląda ładny przysiad? Zapraszamy. Wyróżniliśmy dwa kluczowe elementy. Pierwszym z nich jest kąt tułowia, czy też, będąc bardziej dokładnym, utrzymanie pochylenia tułowia zawodnika względem ziemi w pracy koncentrycznej i ekscentrycznej. Prawidłowo wykonany ruch hip hinge ustawia tułów zawodnika pod pewnym kątem. Nadrzędnym zadaniem naszego atlety jest zachować tą pozycję na samym dole przysiadu oraz przez większą część pracy koncentrycznej. Drugą rzeczą, na jaką szczególnie zwracamy uwagę, jest zachowanie długości ramienia siły na staw kolanowy. Wyobraźcie sobie, że przed naszym zawodnikiem w dole przysiadu wyrasta ściana, którą on dotyka kolanem. Zadaniem atlety będzie utrzymanie niewielkiej odległości kolana od naszej niewidzialnej ściany. Z drugiej strony stały kontakt z niewidzialną ścianą również jest błędem, ponieważ prowadzi do wydłużenia ramienia dźwigni na staw kolanowy. Jak widać, Jacek nieco to ramię dźwigni skrócił, ale wybaczymy mu. Owe dwie zasady są zawsze aktualne, niezależnie od waszej mechaniki, ustawienia czy mobilności. Przestrzegając tych dwóch zasad, struktury zaangażowane w ruch są obciążone równomiernie przez cały przysiad. Wydawać by się mogło, że to tak naprawdę niewiele, ale wszystkie braki techniczne i siłowe skutkować będą upośledzaniem wzorca ruchowego. Bo tak naprawdę, drodzy Państwo, trójbój siłowy to bycie sztywnym i utrzymanie optymalnej pozycji. Ze sportowym pozdrowieniem.